Ja już wiem, czemu jeszcze nic nie złowiliśmy. Krystek by wam powiedział. No fucking banana on my boat. To znaczy, że co za parówa bierze banany na ryby, no. Krystek nie pozwala bananów brać, bo zawsze na nich siada, no.
No bo Krystek jest parówą, kurwa. A ja parówą nie jestem.
No jest.
I lubię banany, bo mają dużo potasu.
Kutasą chyba.
Potasu!
A tutaj, proszę bardzo, w końcu prawdziwego ogniskowego wziąłem na rybę, nie tylko tych udawańców, przebierańców. No tak, no musiałem tak zrobić, no. Sam mi kazał. Ziemniaki tam są. Niestety folii aluminiowej żaden tu survival.
To nie jest folia aluminiowa.
A co?
Specjalistyczna folia.
<laughs> Aluminiowa.
Nie.
Śniadaniowa. I wyje banana, to się ktoś przewróci.
Nie.
No. No rzuć go do bio, tutaj go spal.
Nie.
Będą pachnieć. Zjedzą małpy i tyle. Niam, niam. Idziemy łowić.
Dawaj tą patelnię, szykuj to, kurwa.
Nie.
Robimy ten boczek, dawaj smalec.
Nie ma mistrza w kielni, jakim jestem w myciu patelni. Banan.
Przyniosłeś tą, kurwa, podkładkę niebieską, pomarańczową taką.
Dobrze, nie wibrator. Jest, no.
Gdzie jest?
Jest tam rzucona.
Gdzie?
Tam. Weź no to tu zdejmij, no jak poczuj się, abyś majtki ściągał, masz. Chodź. Mordo.
Jakie majtki?
<laughs> Ściągnij jak majtki, no.
Ja to nigdy majtek nie ściągałem.
<laughs> Ja wiem, bo zawsze proboszcz ci ściąga.
Zawsze już były rozebrane.
Dobra. Jadymy z tym. Ale pysznie zakonserwowany. Miam. Troszkę się go wytrze papierkiem. Najgorsze jest to, że <clears throat> nie mamy naczynia na kawę. Muszę kupić jakiś garczek z nierdzewki. Także mniam, mniam.